Siemano, z tej strony Wiciu, trochę filmik jest nietypowy, ale musi być, bo muszę coś wam zrobić, pokazać też. No, weźcie, patrz, pięć, pięćdziesiąt, dwadzieścia osiem. Y, weźcie, nie opuszczajcie mnie za dwa tygodnie, no co, że nie będę nagrywał. Weźcie dzwonek, kiedy nagram. Nagram. Właśnie teraz gram w Fortnite'a i zaraz chyba nagram film, ale nie wiem. Weźcie ten. A, coś mnie tu zaskoczyło, tysiąc czterysta dwadzieścia film. Wow, dziękuję wam. No, i mam dla was challenge. Aktualnie jest osiemset sześćdziesiąt pięć subów i weźcie, weźcie, dobicie, jak przyjadę za te dwa tygodnie, dziewięćset dwadzieścia subów lub dziewięćset. Jak dobijemy tyle, to będzie git superowo. I mam fajny specjal. Fajny, fajny specjal. Że ho, ho, ho. Nie wiecie, co się szykuje. Nie wiecie. Nie wiecie. Dobra, siema.